No witam, co tam was słychać? Mam nadzieję, że wszystko w porządku, ponieważ u mnie wyśmienicie. Ostatnio na mojej grupie zapytałem się was, jaki kolejny odcinek chcielibyście zobaczyć na moim kanale i większość odpowiedzi to właśnie memy. Tak więc dzisiaj postanowiłem nagrać trzeci odcinek memów z Harry'ego Pottera i zdaje mi się, że będzie to już ostatni. Tak więc przejdźmy na moją grupę i zobaczmy wszystkie, większość, wiele, trochę memów. Tak więc pierwszy mem to Harry Potter, Ron i Tom Felton i mamy tutaj atomówki. Jak one się nazywały? Bójka, bajka i brawurka. Kolejny mem, nie wiem, czy możecie go zobaczyć dokładnie, ale tutaj pisze Hermiona Granger i potem okej, tylko spokojnie, tylko spokojnie i wtedy Ron mówi do Harry'ego: za kilka lat zrobię jej bachora słowo, a Harry tak patrzy. <laughs> Dobry mem. Wujek Vernon pyta się Harry'ego: do you wanna build a snowman? A Harry: go away, Uncle Vernon. A wujek Vernon: okej, bye. <laughs> Twarz Dumbledora jako kobieta, no śmieszne, śmieszne. Harry Potter przytrzymywany, <laughs> mówi, Voldemort mówi: otwórz twoją buzię, Potter, i chce mu dać kebaba. A Harry Potter: nie jestem wege. Ojej, to jest też dobre. Mugole wszędzie. A tu Voldemort: hej Harry, Harry. Harry odpowiada: co? Żem cię sportretował. A tu heca. <laughs> Dobre, dobre. A potem mamy Voldemorta, który mówi: po prostu muszę kłamać, a Pinokio: tak. <laughs> Jop. Z umarłych się nie powinno śmiać, no ale mamy tutaj księcia półkrwi. To jest też dobre. <laughs> Do węża. Tak, wiecie, mówi. A wąż: what? Harry do Voldemorta: dlaczego nie masz nosa? A Dumbledore: o Boże, Harry, nie możesz tak po prostu pytać, dlaczego ludzie nie mają nosa. No, <laughs> Harry dostaje pytanie, więc jesteś wielkim fanem Gwiezdnych Wojen. Wiesz, tak naprawdę to oglądałem tylko trzy pierwsze części, oryginalną trylogię, jakieś pół roku temu. Co ty robiłeś <laughs> przez całe swoje życie? Tworzyłem kolejny światowy hit. To jest akurat dobre, dobre. After all this time. <laughs> Always. Ultra cienkie. Boże, ludzie, niektóre memy to jest po prostu przesada. W sensie, niektóre memy to przesada, ale są śmieszne, no ale tak troszeczkę no. O lol, mamy tutaj plecak z napisem Hannah Montana i pod spodem mamy zdjęcia Harry'ego Pottera. Made in China. Jest takie popularne zdjęcie, jak Harry Potter tak stoi na miotle, możecie je zobaczyć tutaj. I zobaczcie, teraz jest tak zmienione, że stoi na toalecie i ma to do wyciągania rzeczy z toalety. Potem na tym wrecking ball, wiesz, na tej kuli. Potem na schodach i potem na jednorożcu. Carrefour dał na sprzedaż kurczak z Rona. Biedny Harry, zjedli mu Rona. <laughs> Powinno być z rożna. Ale zobacz, że nikt tego nie zauważył, co nie? Lol. Voldemort mówi do Harry'ego: czemu żyjesz? A Harry: bo mam coś, dlaczego warto żyć. Nos. <laughs> No jasne. Lol, co serio, to serio mu tak powiedziałeś? <laughs> To jest akurat dobre, to jest śmieszne. Kiedy jesteś fanem Harry'ego Pottera i próbujesz dostać się do Ministerstwa Magii.
To taki ja. Harry Potter nauczył mnie, żeby walczyć o to, w co wierzysz. Igrzyska śmierci nauczyły mnie stawiania w obronie tego, co słuszne. Niezgodna nauczyła mnie, że sama decyduję, jak będę żyć. Dzięki ci, szkoło, za <laughs> nauczenie mnie, jak rysuje się kwadrat. W pewnym sensie takie troszeczkę prawdziwe, co nie? O nie, mamy chyba cosplay Quirrella. Profesor Quirrell. Tatko się postarał. <laughs> Ej, dobre, takie fajne są cosplaye, strasznie fajne. Mamy kolejny mem z Emmą Watson, a memy z Emmą Watson są sztosik. Jestem groźna. Mój brat mówi, ta, jesteś groźna jak pluszowy króliczek. <laughs> Odwróć się do tamtej kamery i zrób groźną minę. <laughs> Emma Watson. Pan dał Leo Oscara. Leo jest wolny, tak? W końcu Leo dostał Oscara. Kiedy chłopak, który <laughs> mi się podoba, do mnie się odezwie. Dziewczyny. Tak więc to tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek z memów wam się podobał. Nie było jakichś super ciekawych memów, ale było troszeczkę śmiesznych, tak więc jeżeli się zaśmialiście chociaż raz, kciuk w górę, oczywiście. Jeżeli nie, no to jeżeli z innego powodu wam się film nie podobał, to napiszcie dlaczego. Pamiętajcie, żeby wbić na mojego Snapchata, Instagrama, na moją grupę i na mojego fanpage'a. Wszystko w opisie tego filmu tutaj na dole, tak więc zapraszam bardzo serdecznie. Tak więc to tyle, życzę wam miłego dnia, tygodnia, wszystkiego miłego. Siema! Wirtualna piątka dla was.